Cześć kochani, dzisiaj przychodzę do Was z majowym Glossyboxem. Ku mojemu wielkiemu zdziwieniu dotarł do mnie bardzo wcześnie, zwykle jestem ostatnią osobą, do której on dociera. A w tym miesiącu jest standardowo e, jaśniutkie różowe pudełeczko. I w środku mamy, jest dosyć fajne, muszę przyznać. To są w ogóle drugie urodziny mm, angielskiego Glossyboxa, więc e, to tutaj mamy standardową e, karteczkę z produktami w środku. Z tyłu tu jest taki kupon, czy można użyć e, kodu na zniżkę na jakąś torebki, nie znam tej firmy, Monier Forever. Tu jest zniżka sto funtów, więc nie chcę wiedzieć, ile te torebki kosztują um, bez zniżki. Więc tutaj sobie pomogę ściągą. I teraz tak, e, w środku jest do tego, że właśnie, że to są drugie urodziny, jest ta, normalnie to jest czarna chyba, ten papierek jest czarny, ten jest tutaj pokryty cały w kosmetyki i um, dwójeczki, bo to są drugie urodziny i taka śliczna różowa wstążeczka, którą na pewno wykorzystam. I w środku wygląda to tak. I też jest inny, te, to wypełnienie jest pomarańczowe, zwykle jest czarne. I teraz mamy tak. Pierwszą rzeczą to jest um, próbka maskary z Givenchy, chyba tak to się wymawia, ale pewnie nie. I bardzo fajnie zapakowana, ja to Wam otworzę. I ona wygląda tak, o, ciekawe, to jest jak tubka, więc e, jeżeli tak samo wygląda, o, szczoteczka na zdjęciu, jest taka um, potrójna, więc jestem bardzo ciekawa tej e, maskary. To jest w kolorze, ona jest w kolorze czarnym. Tutaj jest, nie wiem jaki to jest pojemność ta malutka, półtorej grama, a osiem gramów kosztuje dwadzieścia dwa pięćdziesiąt, więc zobaczymy, jak się sprawdzi. Nigdy nie miałam e, nic um, z tej firmy. Następnym produktem jest, um, nie wiem jak się wymawia, Caudalie. Nigdy nie miałam nic, o nie wiem czy zobaczycie, bo butelka jest przezroczysta. Nigdy nie miałam nic z tego produktu, nie znam, z tego produktu, z tego, z tej firmy, nie znam tej firmy. I to jest e, olejek. I tu jest napisane, że można go wykorzystać do ciała, twarzy, włosów, paznokci, dodać do gorącej kąpieli bądź użyć jako olejku do masażu, więc nie wiem, wydaje się fajny i to jest pełnowymiarowy produkt, to jest piętnaście mililitrów, który kosztuje cztery funty pięć pensów, dziwna trochę cena. Um, więc nie wiem, jeżeli się sprawdzi, to nie jest drogi produkt, to myślę, że, że jak najbardziej go kupię. Wydaje się fajny, kurczę, tyle, te, takie duże zastosowanie. Więc to jest to. Następną rzeczą jest z firmy Harmony, której również nie znam. <clears throat> To jest Moisturizing Cream Balm with Aloe Vera Butter. I to jest Krem do cery mieszanej, który należy używać po oczyszczeniu twarzy i użyciu toniku. Nakładamy taki krem, więc to jest jakiś krem do codziennej pielęgnacji. Mm. Bardzo przyjemny zapach, taki wygląda jak taka musowa konsystencja. Więc e, zobaczymy. Tutaj ja go mam dziesięć mililitrów, a trzydzieści mililitrów kosztuje dwadzieścia sześć pięćdziesiąt. Więc to jest to. Następny jest um, primer i to jest z firmy Beautiful Moments Cosmetics, której również nie znam, więc jest sporo kosmetyków, których nie znam, znaczy no trzy z pięciu, których nie, nigdy nie widziałam. I to jest dosyć ciekawa rzecz, ponieważ to albo nakładamy na, e, znaczy e, jako bazę przeciw, em, żeby nam się cera nie świeciła, albo można go wymieszać z podkładem, albo z różem lub bronzerem, albo z cieniami i stworzyć e, eyeliner. Więc też jest dosyć spore zastosowanie. Myślę, że spróbuję go em, wykorzystać z każdym tym produktem i jak on się sprawdzi. Tu jest dwa i pół grama i dwadzieścia gramów kosztuje dwadzieścia funtów. No tylko to będzie produkt dosyć spory, więc myślę, że cena jest jakaś sensowna. I kolejnym produktem jest e, z tego Nail Inc lakier do paznokci. I to jest jakiś nowy, nowa seria neonowa. I mój jest w kolorze Portobello, jeśli tak się mawia. I to jest taki pomarańczowy, koralowy kolor, więc jak najbardziej na czasie. Za dziesięć mililitrów musimy zapłacić jedenaście funtów. Tu jest cztery mililitry, ale jak wiadomo, lakiery zużywam się bardzo wolno, więc taki, taki rozmiar jak najbardziej mi pasuje, więc kolorek jest prześliczny. Jest jeszcze jedna rzecz, podejrzewam, że ze względu na te drugie urodziny Glossyboxa, to są pilniki do paznokci firmy Glossybox. I jak najbardziej trafiony gadżet dla mnie, spróbuję go jakoś stąd wyciągnąć, ponieważ to są te pilniki um, papierowe. Kurczę, ale to jest przy, przyczepione. To są takie papierowe pilniki, jest ich tutaj dosyć sporo, cztery, osiem, dwanaście, szesnaście. szesnaście i to są właśnie pilniki, które ja używam, ponieważ um, nie wiem, ale jakoś te duże pilniki szybko mi się, e, nie wiem, tępią i szybko idą do kosza, a te naprawdę na długo mi wystarczają. Ja kupuję jak chyba w Tesco jakiś zestaw dziesięciu i naprawdę na bardzo długo mi wystarczają, więc taki fajny gadżet, jeszcze są różowe, czemu nie. Więc to jest wszystko, co jest w majowym Glossy Boxie w Anglii i jestem dosyć zadowolona. Zobaczymy, jak się sprawdzą e, te produkty. Ten olejek wydaje się ciekawy i bardzo chciałam sprawdzić tej maskary. E, więc zobaczymy. Mam nadzieję, że Wam się podobało i do zobaczenia niedługo. Pa, pa!